W Sztutowie, sercu Mierzei Wiślanej, powoli zaczyna się najlepszy dla poławiaczy okres. Północno-wschodni wiatr wiejący zimą od morza spycha morski śmieć w stronę wybrzeża. Od lat w czarnych smugach patyków, wodorostów i muszli Tomek uparcie wypatruje złota Bałtyku. Razem z kolegą Herkulesem po każdym większym falowaniu znajdują nieraz i kilkunastogramowe okazy. Jednak prawdziwy wysyp bursztynu umożliwia dopiero sztorm, gdy wiatr zaczyna wiać z siłą 8-9 stopni w skali Beauforta. Jego porywiste podmuchy łamiące gałęzie drzew i spieniające morze nie przerażają poławiaczy. Sztorm napędza ich równie mocno, jak bałtyckie fale.
Nie no, sztorm jest przepiękny. Zerwało do wydm, o to chodzi. Czekałem na niego.
Poławianie w taką pogodę nie jest bezpieczne. Największe uderzenie wiatru Tomek musi cierpliwie przeczekać. Wraz z zapadającym zmrokiem nie tylko Bałtyk podrywa się ze spokojnej toni. Sztormowa pogoda budzi w Herkulesie prawdziwe wichry. Wichry namiętności.
Dzisiaj jest piątek, trzeba ubrać maczugę, ubrać się ładnie i jechać na dziewczyny do Elbląga. No nic innego kawalerowi w tych latach nie pozostało, tylko się bawić.
Herkulesowa maczuga wyjęta na blat oznacza, że będzie się działo.
Spodnie na imprezę, żeby ładnie wyglądać. <clears throat> Lampa Aladyna. Czy pokocha Herkulesa dziewczyna? Bo to jest pytanie, nie?
I czy w Elblągu dziewczyn będzie jak na taśmociągu?
Trzeba się rozbierać, na dyskotekę ubierać. Wszystko zależy od kobiet, jakie kobiety się na imprezie znajdą, bo to jest różnie, śmiesznie, kolorowo i podróżnie. Na maczugę kilkadziesiąt dziewczyn rwało się po prostu, no bo to wiadomo, świeci, dziewczyny po prostu zaciekawione podchodzą, co to jest za amulet. Do czarnego chyba będzie ładnie wyglądała, będzie się ładnie prezentowała i ta koszula chyba będzie najbardziej atrakcyjna do zabawy z tą maczugą i z kobietą, która po prostu w tą historię i we mnie chciała będzie uwierzyć w dyskotece.
Bursztynowa maczuga daje moc, a perfuma urok i czar.
I zakładamy swoją maczugę.
Choć bez kaszorka i woderów, możliwe, że tej nocy to Herkules znajdzie prawdziwy skarb.
Z siłą równą sztormowi Herkules szaleje na parkiecie. Niezawodna maczuga, aromatyczna perfuma i dobry humor to recepta na udane poławianie. W Sztutowie pogoda uspokoiła się na tyle, by Tomek mógł zacząć planować najbliższą wyprawę nad Bałtyk. Dla poławiaczy bursztynu to nie bikini, a inna część garderoby jest najważniejsza na plaży.
No, przyjechałem tu do babki, bo potrzebuję skarpety. Się okazało, że nie mam, nie? A u babki każdy kupuje na bursztyn skarpety, bo to wiadomo, jaka pogoda będzie.
Moje skarpy są ciepłe, wygodne, robione ręcznie z owczej wełny górskiej. Także wszyscy kupują na bursztyny, jak jest zimno, noga się nie poci w nich. Jest wszystko okej.
Czy minus 15, czy będzie ciepło, już obojętnie, nie?
Dzień dobry.
O, właśnie takie.
Tak, tak jest.
Takie miałem 4 lata.
Ciepłe z wełny.
A, no ale babka wie, no pewnie, że wytrzymują, ale w tych gumach, jak ubiorę te buty długie dotąd, to zaraz pięta się wyciera, nie?
Wytrzymują. Tak. Tak.
Ale a te 4 lata, nie?
Tak, a te są
Dobry kolega pilnuje też, by i reszta ekipy nie świeciła piętami.
Raz to dla mnie, nie? Raz, dwa. Jasiu, Herkules, małpa. Dobra. To ten wezmę Herkulesowi. A nie ma już takich szarych, czy są? Nie ma.
Nie mam.
Dobra, wezmę białe. Jasiowi wezmę te i te.
No Tomka znam, bo tu przychodzi bardzo często po chłopakom, po skarpety.
To tylko paragonik babcia da i żeby chłopakom pokazać, nie?
Proszę. Tak, tak.
Do widzenia. No mamy jechać, wiesz, 2 dni powiało, to może coś będzie, nie?
Zaopatrzony w odzież termiczną najwyższej klasy Tomek wyruszy wkrótce na podbój Bałtyku. Sztorm się uspokoił i mogą bezpiecznie rozpocząć poszukiwania. Dla Tomka, Herkulesa, Janka i Małpki to najlepszy okres w roku, nie tylko zresztą dla nich.
Paliwo zakręć.
Do góry?
Do góry i w lewo, w prawo.
Kranik do kieszeni.
Kranik do kieszeni, Darek.
Bursztynem i z bursztynu żyje cała Mierzeja Wiślana.
Widzę, że tutaj trochę konkurencji jest. Próbują coś złapać. Dobra, trochę ludzi jest, coś tu znaczy się w tym śmieciu błąka się jakieś kawałki pewnie. Miejmy nadzieję.
Późna pora, niska temperatura, porywisty wiatr tylko zaostrzają pragnienie obfitych zbiorów. Tym bardziej, że sezon jest dopiero na starcie. Po długim lecie, gdy na plażach poza turystami nie było czego szukać, głód bursztynu jest bardziej odczuwalny. Tomek tym razem musi konkurować nie tylko ze swoimi przyjaciółmi, ale z blisko setką innych bursztyniarzy.
Trzeba sprawdzić tutaj śmieć.
Patyki takie ładniejsze są.
No ja to tak do ludzi pójdę, ale spróbuję tak jak Jasiu ma zawsze swój cwańcyk. Na początku śmieciu i na końcu śmiecia. No tego się nauczyłem od niego, nie?
Ja jeden znalazłem.
Biały chyba rzeczywiście.
Z 3 deko.
Ziarko. O, tu następne. Chłopacy, chodźcie tu! Tomek!
Ale żeś nadziobał.
Ty, no wiesz o tym, że ja jestem dziobak, nie? Coś tam...
Zostań tu lepiej do rana i przynajmniej będziesz miał 2 kilo, nie?
Tak, dziękuję. Dziękuję.
Z natury Herkules jest takim dziobakiem, nie? Kiedyś mu się zepsuł motor w nocy, nie mógł go naprawić. Od pierwszej w nocy do rana czekał na widno i przez ten czas nazbierał chyba, nie wiem, wtedy to 1,5 czy 2 kilo sieki.
Lampka mi zgasła.
A co tam, się rozłączyło ci?
No rozłączyło się. Aż kurde, jeszcze mi to... To jest latarka polna, a nie morska.
Uważaj, bo <laughs> będzie spięcie.
Nie martw się. No powinno świecić. Działa, działa. Kabel się rozpiął. Musiałem się po prostu trochę nagimnastykować, żeby po prostu dalej poławiać.
Ty! Ej!
Co?
Dawaj tu!
No to nikt nie zauważył?
Ładne.
No widzisz.
Takie koraliki
No.
Herkules ślepy.
z trawą.
Ty, dawaj dalej, dawaj dalej.
A, jest.
Wygląda to nieźle. Przyjechaliśmy w odpowiednim momencie, bo dopiero ten śmieć zaczyna podbijać, nie? Już go, to jest początek, kiedy go wyrzuca, nie? Wszyscy trzymają puls na tym, żeby być już przy tym pierwszym podejściu tego śmiecia, nie? Ja sobie daję czasu trochę. Aż tak pazerny nie jestem, żeby... Przeszedłem raz, wystarczyło, nie? Oni niech się wyświecą, ja mam czas. A on jest głębiej, trzeba poczekać.
Tomek wraz z kolegami wśród miliona drobniutkich ziarenek i setek innych poławiaczy szuka jednak prawdziwej komety.
Widzę, że tutaj trochę konkurencji jest. Próbują coś złapać. Pusty.
Nie ma sam topik. Ale to jakieś takie patyki są. Ale...
Powoli wypycha. Jakiś koralik tam chyba znalazłem, o ile to jest bursztyn. O jeny. To to świeciło, patyk. O, byle co.
Póki co sztorm jeszcze nie wypchnął takich bursztynów, o jakich marzy Tomek.
No czasami się wszystkim wydaje, że wiatr podręcznikowy, taki jaki powinien być. Siada też pięknie. Południóweczka. A gdzie śmieć nie wiadomo, nie? Zniechęceni wracają do domu, a nad ranem się dowiaduje, że ktoś naskubał, nie? Bo nikogo nie było, nie? O, jest! Zobaczcie, co małpa ma.
Okazuje się, że tym razem to małpka mógł coś naskubać.
Jeden ładny, reszta badziewie. Mówiłem, że badziewie. Skleja, skleja, a to skleja z żółtym. No badziewie, ale no pewnie, no kawałki są, ale tylko że tyle, że duże, nie?
Badziewie czy nie, ilość znalezionych bryłek i tak chyba robi na Tomku wrażenie.